Color of your eyes, the way you smile when you laugh, your younger brother's favorite food, the way you watch the evening news, the freckles on your skin, the way you start your stories from the end. Oh, what am I supposed to do now that it's over? Is there someplace I can trade in all this lovesick information now that it's over and now that it's through? Tell me, what am I supposed to do?
Dzień dobry moi kochani, witam się z Wami serdecznie na moim kanale w ten szary listopadowy dzień. Tak patrzę w podglądzie tutaj na okno z tyłu, rzeczywiście jest szaro, jest godzina, słuchajcie, trzynasta, a już się tak mroczno robi. No, ale mniejsza z tym, <laughs> zapewne jesteście ciekawi, bo zobaczyliście tytuł mojego vloga, że odeszłam z pracy. Tak, odeszłam z pracy po kilku latach. Nie dałam rady już po prostu, wypaliłam się zawodowo, wiecie, ta praca po prostu mnie wykańczała. Ciągle w drodze, ciągle na walizkach, ciągle nowe kontrakty, ciągle nowe miejsca. Już byłam po prostu tym zmęczona. Ja potrzebuję stabilizacji, ja jestem domatorką, chcę mieszkać w moim własnym domu. Po tej pracy skończyć te osiem godzin dyżuru, pożegnać pracę i wrócić do innego życia, do, do mojego życia, do mojego prywatnego życia, do mojej rodziny, do moich kotów. Tak bardzo chcę mieszkać w moim domu, spać we własnym łóżku. No już po prostu nie daję dłużej rady. No, jak zapewne zobaczyliście, ten kto mnie ogląda na bieżąco wie, że już tak kilka vlogów wstecz już mówiłam, że coś jest ze mną nie tak, że już nie mam siły, że jakaś dziwna się czuję, że coś, coś, coś jest nie tak. Później była długa, trzymiesięczna przerwa. No naprawdę ja nie byłam w stanie nic nagrywać, wiecie, no tak się podleczyłam i psychicznie, i fizycznie, bo wiadomo, jak mamy zły nastrój, dopada nas depresja, to i zdrowie także zaczyna szwankować.
Więc postanowiłam to zmienić. Mówię, nie, dość tego, bo jak nie teraz, to kiedy? Także odważyłam się na ten krok. <laughs> No wiadomo, że jest to sytuacja tak stresująca, jedna z bardziej stresujących, kiedy zmieniamy pracę, kiedy nasze życie, wiecie, wywraca się do góry nogami, ale muszę to zrobić, bo wiem, że jest to wskazane i po prostu nie widzę innego wyjścia. No i nie widzę innego wyjścia, jeśli chcę naprawdę się dobrze czuć w zdrowiu moim psychicznym i fizycznym. Jest nawet takie powiedzenie, wiecie, kochani, że ten krok, którego się boimy w życiu najbardziej, jest właśnie tym krokiem, który nas wyzwoli. I ja uczyniłam ten krok. I bardzo w to wierzę, że, że będzie lepiej. Że lepiej się w końcu poczuję i że w końcu będę mogła być szczęśliwa. Bo jak mówię, no ja już tak dłużej żyć po prostu nie mogę. Ja jestem domatorką. A taka praca, wiecie, ciągle na wyjazdach, ciągle w nowych miejscach, ciągle nowe kontrakty. Może jest interesująca, ale nie na długo. A ja tak spędziłam kilka lat. Może jest też fajna dla ludzi, którzy są wolni, w sensie wolni. W sensie takim, że może no nie mają jeszcze tej rodziny, nie mają tego stałego domu, nie ciągnie ich po prostu, nie tęsknią, nie płaczą po nocach w poduszkę, tak? No, także tak to wygląda. Ja jestem <laughs> naprawdę dobrej myśli. Wiecie, nie jedno w życiu przeszłam po prostu. Z niejednej ciężkiej sytuacji wyszłam. Jakoś potrafiłam to życie sobie ułożyć. I myślę, że tym razem będzie tak samo, że, że wszystko się uda. Ja jestem dobrej myśli. W następnym vlogu, bo już w następnym vlogu na pewno będę widziała, jak to wszystko wygląda z nową pracą, także powiem Wam. No, a tymczasem chciałabym już zakończyć ten temat właśnie mojej pracy i zaprosić Was serdecznie do oglądania mojego vloga. Chcę Wam pokazać moje zmagania właśnie z tą ścianą, z tymi lustrzanymi kafelkami. No <laughs> jestem dumna z siebie. No jestem zadowolona po prostu, bo wiecie, jak to jest. No, jak samemu się coś zrobi, to, to cieszy podwójnie niż jakby miał to ktoś zrobić, tak? Jednak co własnoręcznie zrobione, to własnoręcznie. Ja jestem dumna i cieszę się z tego bardzo. To nie koniec zmian w moim domu, ale mówię powolutku, pomalutku, krok po kroczku. Teraz najważniejsza jest moja nowa praca. Także kochani, zapraszam serdecznie, zapraszam serdecznie do oglądania. Kochani, chciałabym Wam jeszcze pokazać kalendarze adwentowe, które zakupiłam na moje vlogmasy. Mam nadzieję, że będą się ukazywać codziennie. Do końca nie jestem jeszcze przekonana, bo jak podejmę nową pracę, to wiecie, różnie może być. Ale na pewno co te trzy cztery dni myślę, że będą się ukazywać. Chciałabym codziennie. Także mówię, no zobaczymy. W każdym bądź razie zaopatrzona jestem.
I mam tutaj tak, kalendarz dla moich kotków, a co? Też mają. I zakupiłam, wiecie, jeden, bo bez sensu jest zakupowanie trzech kalendarzy dla trzech kotów. <laughs> I tutaj, bo tutaj tak jest saszetka, w której tych przysmaczków jest kilka. Także podzielam się tym kalendarzem. Zakupiłam sobie również kalendarz z kawami smakowymi. Na każdy dzień tygodnia jest inna kawa. Mamy tutaj smaki Oreo, pomarańczowy, mięta z czekoladą, mm, co jeszcze? Czekoladowa, serniczkowa, mm, do wyboru, do koloru. Także już nie mogę się doczekać tych kaw. A do kawek e, będą czekoladki z likierem. I tak samo mamy tutaj likiery w różnych smakach. Miętowy, mm, truskawkowy, czekoladowy. Także do każdej smakowej kawuni będzie czekoladka z likierem. Mam również kalendarz z herbatkami smakowymi, ale jest w kuchni, wiecie, już nie będę go przynosić, bo to bez sensu. I tak zobaczycie w grudniu. No, także przygotowana już jestem. Dekoracje wszystkie jesienne pościągałam, pochowałam. Na razie jest czysto, tak czekam po prostu. Czekam, kiedy zacznę ubierać y, mój dom w te bożonarodzeniowe dekoracje. Mamy połowę listopada, więc jeszcze dwa tygodnie. Myślę, że już pierwszego grudnia zacznę stroić mój dom y, świątecznie. Miluniu, Miluńku, co chciałeś powiedzieć? Powiedz, co się dzieje? No, kochani moi, a ja się biorę właśnie za klejenie lustra w przedpokoju. Także wstępnie ułożyłam sobie taki wzór tutaj na stole, bo trochę nie wiedziałam, jak się za to zabrać, bo to idzie tak w karo. Także nie po linii prostej, ale już wstępnie ułożyłam sobie. Szerokość mam dopasowaną i teraz tylko będę szła w górę na dwa dwadzieścia. Prawda, Miluchu? Pomocniku mój, pomożesz mi trochę? Tak? Będziesz mi pomagał? Czy raczej przeszkadzał? No niestety, nie mogło być tak pięknie. Pojawiły się problemy, okazało się, <laughs> że po środku ściany jest takie wybrzuszenie, taka buła. I teraz te kafelki, które są po środku, odstają mi te zakończenia. Nie wiem, nie wiem, co ja z tym zrobię. W tym momencie jestem głodna i zła. I żałuję, że w ogóle się na to porwałam. Jeszcze mi została połowa, no mniejsza połowa. Także nie wiem, trzymajcie kciuki, żebym dała radę, bo przysięgam, że już mi nerwy wysiadają. Te lustra mają tutaj taką mm, taśmę dwustronną, ale ja myślę, że to na pewno by nie wystarczyło, dlatego dokupiłam sobie tutaj do klejenia jeszcze no właśnie klej specjalnie przeznaczony do luster, aby to się solidniej trzymało, bo jednak jest to, jakby nie patrzeć, nie mała powierzchnia. sto dwadzieścia siedem na dwieście dwadzieścia. Także biorę się do roboty dalej, bo już mam dość.
A tak prezentuje się efekt końcowy mojego lustra, nad którym się naprawdę namęczyłam, ale dało mi to tyle satysfakcji, tyle przyjemności, że dałam radę sama to zrobić. Na razie ustawiłam w ten sposób na konsoli to wszystko. To później będzie oczywiście zmienione, jest na razie, bo wiadomo, za chwilę wjadą dekoracje już bożonarodzeniowe, ale muszę Wam powiedzieć, że jestem naprawdę z siebie dumna. Jednak jak się samemu coś zrobi, wiecie, w domu, to podwójnie cieszy. Naprawdę, bardzo się cieszę. Pięknie to wygląda, aczkolwiek moim zdaniem to lustro jest trochę za krótkie i będę musiała dokupić tutaj mm, jeszcze parę takich, wiecie, płytek, aby podciągnąć to pod sam sufit i wtedy już będzie efekt naprawdę fajny. Ja ostatnio, kochani, zakupiłam e, kilka sobie takich makaronów, których wcześniej nie miałam. Między innymi jest to właśnie makaron z czosnkiem niedźwiedzim, który właśnie dzisiaj będę gotować. Jest też spaghetti bio. I najbardziej intryguje mnie właśnie ten makaron, który jest z algami morskimi. Sam jego wygląd jest tak w ogóle fajny, taki inny. Algi morskie, wiadomo, bogactwo składników mineralnych, także dla Hashimotek jak najbardziej. I tutaj mamy makaron ze szpinakiem, także już nie mogę doczekać się gotowania i, i smaku <laughs> tych makaronów. A dzisiaj pierwszy, jako, jako pierwszy ląduje właśnie ten makaron z czosnkiem niedźwiedzim i czerwonym pesto. No, to bierzemy się do gotowania. Zostały mi dwa kotlety z karkówki od wczoraj, także dołożę to do makaronu, do tego dodam suszone pomidory i wszystko posypię serem. Moje danie skończone. Mamy tutaj makaron z czerwonym pesto. Te dwa kotlety karkówki, które poszarpałam na kawałeczki z dnia poprzedniego. Dodałam suszone pomidory i wszystko posypałam tartym serem. I już nie mogę się doczekać, kiedy to w końcu zjem. Także jeśli też coś jecie, to smacznego, kochani. Przerwa na herbatkę. Ja zakupiłam moją w niemieckim Rossmannie. Jest ona o smaku, słuchajcie, i zapachu. O smaku i zapachu. No mam nadzieję smaku, bo jeszcze jej nie piłam. Popcornu z truskawkami. Ona tak pachnie tym popcornem. Ach, i truskawkami. Smakowicie. Także nasypię sobie tutaj do takiego mm, siteczka. Wiecie, o co chodzi. Żeby mi te farfrocle tam nie latały, bo nie <laughs> lubię tego bardzo. No i sprawdzamy, zobaczymy, co to za herbatka.
Dobra. No to zalewamy. Moi kochani, chciałam Wam pokazać kawę, którą ja piję. Jest to już, nie wiem, które opakowanie, bo bardzo długo ją piję. Praktycznie chyba od dwóch, może nawet trzech lat. Także tutaj jedno już jest wykończone, ale zapas w szafie jest nowy. I mogę Wam powiedzieć, że ta kawa jest naprawdę dobra, bo ona nie ma w sobie tej takiej mm, goryczki, nie ma w sobie tej kwasowatości, jak inne kawy mają. Jest taka właśnie akurat. No, ja jestem nią zachwycona i chyba <laughs> jeszcze długo z niej nie zrezygnuję, bo, bo i po co. Także jeśli zastanawiacie się nad tą kawą, to ja mogę Wam naprawdę ją polecić, bo jest bardzo, bardzo dobra. Ona ma taki lekko czekoladowy podsmak, a jak zaparzycie kawy, no to pachnie po prostu taką pyszną, świeżusieńką kawą cały dom. Ja ją ubóstwiam, ja ją po prostu uwielbiam i w tym momencie jest to mój numer jeden. Dla mnie akurat na ten moment lepszej nie ma. Także polecam, wypróbujcie tą kawunię. Moi kochani, dzisiaj y, kąpiel w gwiazdkach. Będą to gwiazdki takie brokatowe, mm, o zapachu y, flaume śliwek, sandal, drzewo sandałowe i cynamon. Także nie mogę już się doczekać, co to będzie za efekt tej kąpieli.